Szaro, buro i ponuro. Normalnie wyjść się z domu nie chce. Pogoda barowa. Ale co, w barze siedzieć? O 8 rano? No ale do zwierzątek trzeba wyjść. Czy się komu podoba, czy nie. Pogoda jest beznadziejna. No to nic. Lecimy karmić maluchy. Wszystko dookoła, co się rusza. Zaczynamy od kotów. Michy puste. Witam na kanale Króle, Króliki, Króliczki. Ale to na króliczka raczej nie wygląda. Ale przesuń się, bo ci na głowę wyleję. I lecimy do królików. Rabitki, rabitki. Głodne czy nie głodne? Ja tak. Nic nie mają.
On był samotny, jej było źle. Gdzieś w internecie poznali się. On się zakochał ze samych zdjęć, bo tam rusałka dziewczyna pięć. Szczęka mu spadła aż pod sam stół. Dał jej komentarz 10,5. A kiedy w końcu spotkali się, on jej nie poznał, dlatego że
Rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara. Rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara. On chciał zakochać się z całych sił, lecz ciągle widział ten wielki ryj. W łóżku i w pracy, noce i dnie, Z hipopotamem kojarzył się. Rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara. Rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara. Opa! Aż w końcu przyszedł zimowy czas, śniegu nasypało aż po pas. Gdy on do pracy wyruszyć chciał, ujrzał, że w śniegu ugrzązł mu star. Płacząc przeklinał parszywy los. Wtedy usłyszał głos i kiedy w starze zarzucał bieg, to ona ryjem spychała śnieg. Rapapara, rapapara, i tym ryjem jak kopara. Rapapara, rapapara, odkopała chłopu stara. Więc przyznaj się teraz, przyznaj się sam, śmiałeś się z ryja, śmiałeś jak cham i brałeś do ręki sękaty kij i plułeś i szczułeś ten wielki ryj, lecz karty rozdaje parszywy los i ryj bywa cenny jak złota stos. A więc nie śmiejcie się z cudzych faz, bo one mogą zbawić wasz świat. Rapapara, rapapara, nawet morda jak kopara. Rapapara, rapapara, zasługuje na browara. Rapapara, rapapara, nawet morda jak kopara.
No i co? To Piczkowi też trzeba dać jeść. Cześć, panie. Wyspał się? Wyspał się, wybiegał się, tupał pod oknami jak głupi. Chodź, nie bój się, już odłożyłam wodę. Nie bój się, to nie lato, nie będę lała wodą.
Już gościu wyleniał kuty. To zabieramy, to zabieramy i to zabieramy. <coughs> Nie ty, idzie głupolu, ty głupolu. I pędzimy do kury. Kury, trzebel, ale ponuro. Chciałoby się powiedzieć. Ale kurom jeszcze mają w karmniku. Nie będziemy im dosypywać, bo wyjadają co lepsze. A dostają granula dla niosek. Dostają pszenżyto i dostają trochę mielonej kukurydzy. I oczywiście wyżerają co lepsze. Jakby nie było. Po prostu wolą, jak im rzucę na ziemię. W karmniku smakuje, ale nie tak jak naturalnie znalezione na glebie. No to biegniemy do króliczków. No i co? O, dziewczyna! Nie je dziewczyna? Czemu tu nie zjadła nic? Nie lubisz obierków? Łaski bzz. No i dziewczyna. <laughs> Wczoraj dostałam na nią zlecenie, no. Tak mi się nie chce jej tego robić. Żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce, mówię wam. No ale co? Święta się zbliżają. Kasiora też by się przydała. Jakiś bogatszy prezent dla dziecka kupić. Taka kolej rzeczy. Pan jeszcze wszystko ma. Możemy zrobić wymiankę, proszę bardzo. Koleżanka z góry nie chciała. Jak masz ochotę, to się poczęstuj. No i widać, ma ochotę. No nie bardzo. Pan zjadł. Dobra. Pan ma wszystko. Panu podziękujemy. A pani? Pani też coś tam jeszcze ma.
Siano jest, trochę ci dosypiemy mieszaneczki. A mieszankę to robię taką. Tu mam pszenżyto, jęczmień, owies i zmieloną kukurydzę. Dobra czy niedobra, dajcie o sobie znać. Czy takie robicie, czy podobne. Ja tam generalnie oglądam, patrzę, co wy tam czarujecie z tymi karmami. Ale tak jak powiedziałam w jednym odcinku, ja się nie bawię w jakieś tam po prostu bogate, Bóg wie co. Daję to, co mam, do czego mam dostęp i zaszkodzić im to nie zaszkodzi. Głodne nie chodzą, jak widać po nich chyba, nie? No, tu dziewczyna, ta dziewczyna to ma apetyt. Muszę jej dzisiaj trochę pościelić, bo na kupiorach już siedzi dziewczyna. Dziewczyna już siedzi na kupiorach. Wczoraj była piękna pogoda. Mogłam to zrobić, ale wykorzystałam na co inne. Na pranie, które fajnie wyschło na dworze. Nie myślcie, że idę się załatwić, idę po siano. <laughs> Stary, nowy toj toj. Stary, nowy. Stary, bo stary, a nowy, bo się nikt w nim nie załatwiał. Stoi se, bo stoi. Ale się do czegoś przydał. Masz, dziewczyna, siana. Dobra. <coughs> No, wszystkim dałam. Kury mają. Pies dostał, koty dostały. Króliki też. Także co? Tyle w tym odcinku. Biegnę, bo dzieci jeszcze śpią, nie poszły do szkoły, bo chore. I jeszcze trzeba dać dzieciom jeść. Także tyle w tym odcinku. Podobało się łapka w górę, nie podobało się łapka w dół. Subskrybujcie, lajkujcie. I co? I do następnego.